Po pięciuset dwudziestu jeden dniach budowy działalność rozpoczął Kielecki Park Technologiczny. Symbolicznym przecięciem wstęgi zainaugurowano dziś pracę pierwszego z obiektów, Inkubatora Technologicznego. Budynek poświęcił biskup Kazimierz Ryczan. Na jego ręce trafił też pierwszy z pamiątkowych medali. Podobny z podziękowaniem za wsparcie inwestycji dyrektor parku Szymon Mazurkiewicz wręczył prezydentowi Kielc. Podziękowania skierowano też pod adresem przedstawicieli władz województwa świętokrzyskiego, rektorów wyższych uczelni, projektanta oraz generalnego wykonawcy inwestycji firmy Dorbud. To wielki dzień dla Kielc, mówił szef Kieleckiego Parku Technologicznego.
Przed nami wyzwanie związane ze wsparciem biznesu, zasiedleniem obiektów i powalczeniem o zewnętrzne inwestycje zagraniczne. Myślę, że te warunki dla rozwoju przedsiębiorczości, które stworzyliśmy przez ostatnie lata, spowodują, że w Kielcach pojawi się nowa jakość, jeżeli chodzi o kapitał zewnętrzny i innowacyjne pomysły biznesowe.
Budynek Inkubatora Technologicznego przy ulicy Olszewskiego sześć powstał na bazie byłej siedziby Chemaru, którą rozbudowano i zmodernizowano. Obiekt o powierzchni czterech i pół tysiąca metrów kwadratowych jest bardzo nowoczesny i doskonale dostosowany do potrzeb przyszłych lokatorów. Dysponuje pomieszczeniami biurowymi, laboratoryjnymi i magazynowymi.
Moduły, którymi dysponujemy, to moduły od czternastu aż do dwustu trzydziestu metrów. Mamy dwa rodzaje pomieszczeń, pomieszczenia umeblowane i nieumeblowane. Dodatkowymi pomieszczeniami, o których warto wspomnieć, są sale konferencyjne. Mamy trzy rodzaje sal konferencyjnych: sala Barcelona, sala Helsinki i sala Dolina Krzemowa oraz pomieszczenia do wspólnego użytkowania wszystkich firm, które tu się ulokują. To są pomieszczenia socjalne i pomieszczenie typu football room, gdzie osoby mogą się zrelaksować i kreatywnie popracować nad swoimi projektami.
Inkubator technologiczny poprzez preferencyjne warunki wynajmu powierzchni, zaledwie trzydzieści procent stawki rynkowej w pierwszym roku funkcjonowania oraz profesjonalne wsparcie jest dla młodych przedsiębiorców szansą na rozwój własnej firmy. Obiekt może pomieścić od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu firm. Wynajęto już pięćdziesiąt procent powierzchni.
Na pewno cena. To jest od tego każdy, myślę, przedsiębiorca wychodzi, że sprawdza cenę wynajmu powierzchni. To jest pierwsza rzecz, ale kolejne to jest doradztwo, to są konsultacje, to są szkolenia. Już dopiero dzisiaj mamy otwarcie parku, już się kilka rzeczy wydarzyło wokół tego. To są dodatkowe projekty, choćby audyt marketingowy młodej firmy, po którym my już jesteśmy. To, to był czas dla nas tak naprawdę.
Działalność inkubatora technologicznego nakierowana jest przede wszystkim na rozwój przedsiębiorczości akademickiej.
Że dokonało się pewne dzieło, które stwarza fantastyczne podstawy do tego, żeby próbować łączyć to, co generują szkoły wyższe, z tym, co generuje biznes, po to, żeby zapewniać miejsca pracy dla naszych absolwentów i dla tych bardzo prężnych, którzy chcą zakładać własną działalność gospodarczą, ale i dla tych, którzy będą podejmować pracę zawodową w tych firmach, które tutaj powstaną.
Tworzyłem swoją firmę od podstaw dwadzieścia lat temu i ta inkubacja odbywała się w bagażniku mojej starej Skody.
Zaś dzisiaj młodzi absolwenci wyższych uczelni mogą to robić w fantastycznych warunkach z dostępem do wszystkich najnowszych dziedzin techniki i technologii, stąd też no nie, nie, nie brak, słów brakuje, żeby to właściwie ocenić. Wydaje mi się, że to naprawdę epokowe, że tak powiem, otwarcie, bo do tej pory tego Kielce i Świętokrzyskie nie miały.
Budowana nieco dalej druga część Kieleckiego Parku Technologicznego, Centrum Technologiczne, będzie ofertą dla inwestorów krajowych i zagranicznych oraz firm wychodzących z inkubatora. Ma zostać oddana w marcu dwa tysiące dwunastego roku. Kielecki Park Technologiczny oferuje także tereny inwestycyjne, których część została włączona do specjalnej strefy ekonomicznej.
Kielce nie mają szans na, duże, na wybudowanie tutaj dużych fabryk z różnych powodów. Ze względów ekologicznych, ze względów terytorialnych. My nie mamy po prostu takich powierzchni, gdzie moglibyśmy dysponować na przykład kilkunastoma hektarami, żeby mogły takie zakłady produkcyjne powstawać. Ale mamy szansę właśnie dzięki Parkowi Technologicznemu rozwijać działalność, która nie potrzebuje takich ogromnych hal czy ogromnych obiektów, tylko wykorzystywanie właśnie nowych technologii, nowych rozwiązań, wykorzystywanie osiągnięć naukowych naszych uczelni, które są na pewno bardzo, że tak powiem, atrakcyjne, ale nie przekładają się w sposób dostateczny na, na produkcję. To już będzie miało ogromną szansę powodzenia.
Budowa inkubatora technologicznego kosztowała piętnaście milionów złotych, z czego dwanaście milionów pozyskanych zostało z Unii Europejskiej. Uroczystości otwarcia towarzyszyły Kieleckie Dni Przedsiębiorczości Akademickiej oraz giełda kooperacyjna.